Radość, energia i wielkie emocje. Tak w skrócie można opisać Ogólnopolski Turniej Tańca Towarzyskiego w Oleśnie. Młodzi tancerze zaskoczyli swoim zaangażowaniem, talentem i pasją.
Stawiają pierwsze kroki i e, często są to pary, które po prostu, czy soliści, którzy tańczą swój pierwszy turniej u nas. Czasem ludziom się wydaje, że taniec to takie, takie hop, siup, siup. Natomiast e, znam trenerów personalnych, trenerów sportu, którzy widząc, jak trenujemy, przecierają oczy i mówią, że to jest sport na najwyższym poziomie. Koordynacja ruchowa, poczucie rytmu, e, elegancja w ruchu.
Ten turniej to dla dzieci nie tylko rywalizacja, ale przede wszystkim radość z tańca.
Tańczę od trzeciego roku życia już taniec towarzyski, ale na początku to były jakieś takie zabawy, jakieś elementy niekoniecznie tańca towarzyskiego. Żyję tym, to jest jak powietrze. Trochę się stresuję, ale będzie dobrze.
Telewizja, ogląda się y, czasami ma, y, na przykład ym, Tańce z gwiazdami. No to ja tak zaintrygowałem się, no to zacząłem powtarzać ruchy taneczne. No i jakoś tak mama zauważyła, że lubię to robić, no i zacząłem chodzić do pierwszej szkoły tanecznej. Coś, co utrzymuje mnie jakby w świecie, no to jest dla mnie bardzo ważne, bo jakby nie było tańca, to nie wiem, co bym szczerze robił w takim wolnym czasie. No, się wychodzi na parkiet, wszyscy się patrzą, no to wiadomo, no stres się pojawia, no i nie ma jak na to poradzić, ale potem jak już się zacznie, to jest spokojnie.
Dziecięca energia i miłość do tańca były widoczne na każdym skrawku parkietu.
Kiedyś mama nas zapisała w przedszkolu na takie zajęcia i cała grupa chodziła i od tego się zaczęło. Podoba mi się to, że parkiet jest duży, chociaż w większości, na większości turniejach tak nie ma. Mimo że jest to męczące, to jakby bawię się tym.
To były niezapomniane chwile dla małych tancerzy, którzy mogli zaprezentować się przed szerszą publicznością oraz zdobyć pierwsze trofea. Dla publiczności z kolei prawdziwa gratka. W końcu oglądali przyszłość polskiego tańca.